Dzień dobry, dzisiaj pokażę, jak cieczą probierczą sprawdzić, czy metal jest srebrem i jaką ma w przybliżeniu próbę. Ciecz probiercza tylko reaguje ze srebrem i na srebrze zabarwi się na czerwono. Przygotowałem próbki: aluminium, miedź, mosiądz, żelazo, srebro czyściutkie 999 i srebro 930. Nakładam teraz ciecz probierczą chromową, która składa się z dwuchromianu potasowego, kwasu siarkowego i wody destylowanej. Taka ciecz probiercza 10 ml kosztuje 10 zł. Jest to przeźroczysta, żółto-pomarańczowa ciecz o odczynie kwaśnym. Ciecz probiercza od razu reaguje z metalem. Tak tutaj widzicie, na srebrze od razu robi się koloru czerwonego. Im kolor bardziej żywy, czerwony, tym srebro jest bardziej czyste. Tym prostym sposobem można sobie sprawdzić biżuterię, czy jakieś naczynia srebrne, czy zastawy, ale trzeba pamiętać, że ciecz jest lekko żrąca, dlatego trzeba wybrać takie miejsce, które nie będzie widoczne. I już tutaj widać reakcję na srebrze 930. Ciemnoczerwone, na czyściutkim srebrze ładny czerwieniutki kolor. Żelazo na niebiesko, mosiądz nalot zielonkawy, miedź szare, a aluminium obojętne, taki robi się żółty kolor lekko. Srebro bardzo łatwo jest pomylić z alpaką, czyli nowosrebrem, mosiądzem M80, który jest koloru srebra, wygląda jak srebro. Im kolor czerwony jest bardziej żywy, to srebro ma wyższą próbę. Po takim teście należy potem rzecz umyć w ciepłej wodzie i wytrzeć ładnie do sucha.